Kościół pod wezwaniem świętego Wawrzyńca Męczennika w Wojniczu został podniesiony do godności kolegiaty oraz powołano tam także kapitułę kolegiacką. Uroczystości trwały dwa dni. Pierwsza część odbyła się w sobotę. Wówczas biskup tarnowski Andrzej Jeż erygował kapitułę kolegiacką i w jej skład powołał kapłanów. Drugiego dnia podczas sumy odpustowej uroczyście ogłosił to wiernym.
Kolegiata wojnicka jest już, ma swoje korzenie w średniowieczu. Za czasów Kazimierza Wielkiego już otrzymała takie zezwolenie na to, żeby stworzyć takie kolegium kapłanów przy kolegiacie wojnickiej.
To jest też taki wymiar sprawiedliwości dziejowej, dlatego iż kapituły były likwidowane w okresie zaborów. To jest też charakterystyczne. Kiedy traciliśmy niepodległość, też niszczono kapituły, gdyż właśnie obawiano się tego wpływu kulturalnego, patriotycznego, duchowego kapituł.
Ksiądz Jan Duval został przez Austriaków zamianowany biskupem tarnowskim. No i od tego czasu w Wojniczu prepozytów nie było, kanoników nie było i dopiero przypomniał sobie to obecny biskup.
Wyrastamy z pewnych określonych korzeni. Kapituły w diecezji wcześniej krakowskiej, bo powstaliśmy z diecezji krakowskiej jako diecezja tarnowska, oddziaływały bardzo mocno w różnych regionach w wymiarze duchowym, intelektualnym, tworzyły przestrzeń kultury. Dlatego chcemy powrócić do tego wydarzenia, ale oczywiście w kontekście współczesnym, w którym Kościół się obecnie znajduje.
Nowo erygowana kapituła y, posiada trzy stopnie. Pierwszy stopień to są y, kanonicy prałaci, jest ich siedmiu. Y, drugi stopień to są y, kanonicy gremialni i trzeci to są kanonicy honorowi. Tych honorowych kanoników jest dwudziestu. Na dzień dzisiejszy oczywiście według statutów liczba kanoników honorowych jest otwarta.
Jest to wielkim zaszczytem być członkiem tej kapituły. Jest to jednocześnie jakby nowe zadanie, które stawia przed członkami kapituły Kościół w osobie biskupa Tarnowskiego. I myślę, że tak jak wszyscy członkowie, tak i ja postaramy się, żeby temu zadaniu sprostać jak najlepiej.
Kapituła kolegiacka w Wojniczu to czwarta kapituła w diecezji tarnowskiej, oprócz kapituły katedralnej w Tarnowie oraz kapituł kolegiackich w Nowym Sączu i Bochni.
Potężna dawka emocji, sportowa rywalizacja i dobra zabawa towarzyszyły drugiej odsłonie tegorocznych wakacji z koszykówką Streetball. Do turnieju zgłosiło się dziewięć drużyn, które zostały podzielone na dwie grupy, w których rywalizowały każda z każdym. Do półfinałów awansowały po dwie najlepsze drużyny z każdej grupy i tak w pierwszym półfinale spotkały się drużyna A B C z obrońcami tytułu, która wygrała dwanaście do pięciu. W drugim półfinale spotkały się Przemyskie Niedźwiadki, które odniosły zwycięstwo nad Gimbusami dwanaście do sześciu. W finale tego dnia spotkały się drużyny A B C oraz Przemyskie Niedźwiadki. Lepsza okazała się bezkonkurencyjna tego dnia drużyna A B C w składzie Daniel Dębosz, Tomasz Gębarowski i Dawid Szewczyk, która wygrała szesnaście do pięciu.
Bawimy się tutaj w dziewięć drużyn. Poziom w miarę wyrównany jak na razie. Gramy po pierwsze po trzech, na jeden kosz, ale gramy takie kwarty, powiedzmy po osiem minut na przykład, albo szesnastu punktów. No na pewno jest troszeczkę bardziej taka kontaktowa. Sędziowie na dużo więcej pozwalają niż, niż w normalnej koszykówce. No nie spada się za pięć przewinień. Przypadkowe drużyny zazwyczaj, no większość ludzi się jednak zna, więc no można powiedzieć, że drużyna A B C tam z Tomkiem Gębarowskim, Dawidem Szewczykiem i Danielem Dęboszem, no to są takie trzy nazwiska na pewno wyróżniające się na tym turnieju.
Jest dla twardzieli. Cały czas tutaj słychać płacz. No ale nie narzekamy, nie narzekamy.
Lubimy to, co robimy. Po prostu kochamy, kochamy koszykówkę, Tomek i ja.
Dla każdego tam jakieś statuetki, dyplomy, nagrody rzeczowe, plecaki, piłki.
Podczas turnieju odbył się również konkurs rzutów za trzy punkty, w którym wystąpiło szesnastu zawodników. W finałowej rozgrywce spotkali się Marek Weiss, który zdobył czternaście punktów, oraz Daniel Dębosz, zdobywca szesnastu punktów. Kolejny streetball pod nazwą Finał Wakacji z koszykówką odbędzie się już trzydziestego sierpnia pod czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Mościcach. Jak zwykle nie zabraknie konkursów z nagrodami i wielu innych atrakcji. Msza święta w intencji ojczyzny i ofiar wojny polsko-bolszewickiej, złożenie kwiatów na grobie Wincentego Witosa i Stanisława Mierzwy oraz piknik historyczny. Tak będą wyglądały obchody dziewięćdziesiątej czwartej rocznicy Cudu nad Wisłą. Uroczystości odbędą się w najbliższy piątek w Wierzchosławicach, rozpoczęcie o godzinie jedenastej.
W tym roku jest dziewięćdziesiąta czwarta rocznica Cudu nad Wisłą i nasz oddział Muzeum Wincentego Witosa i Towarzystwo Przyjaciół Muzeum Wincentego Witosa w Wierzchosławicach zapraszają na obchody rocznicy tego wydarzenia. piętnastego sierpnia będzie to zarówno msza, jak złożenie kwiatów na grobie Wincentego Witosa, a także coś w rodzaju takiego pikniku historycznego. Pierwszy raz próbujemy robić to Na terenie zagrody Wincentego Witosa z rekonstruktorami, tak należałoby powiedzieć, prezentacją wystawy. To jest zmodernizowana nieco, nieco wystawa, którą, która znajduje się w Muzeum Wincentego Witosa. Więc chcemy w ten sposób przypomnieć to zdarzenie w kontekście postaci Wincentego Witosa, premiera ówczesnego rządu.
Dodajmy, że uroczystości w Wierzchosławicach poprzedzi złożenie kwiatów pod pomnikiem Wincentego Witosa w Tarnowie, które odbędzie się o godzinie dziesiątej.